Niedoczytana umowa, zbyt wiele zobowiązań do spłaty, utrata pracy lub zdrowia, a także lekkomyślność to najczęstsze przyczyny nadmiernego zadłużenia. Brak spłaty zobowiązań często kończy się wypowiedzeniem umowy pożyczki lub kredytu, a następnie egzekucją komorniczą. Banki i firmy pożyczkowe zawsze sprawdzają zdolność kredytową i weryfikują historię kredytową wnioskodawców. Osoby z niską zdolnością lub złą historią nie mogą liczyć na wsparcie większości firm finansowych. Konsumenci z egzekucją komorniczą mogą mieć trudności w znalezieniu pożyczkodawcy, ale nie jest to niemożliwe. Firmy pozabankowe specjalizujące się w pożyczkach dla zadłużonych oferują takie produkty. Są one jednak obarczone wyższymi kosztami. Pożyczkodawcy, aby zminimalizować ryzyko braku spłaty, często wymagają dodatkowego zabezpieczenia. Zabezpieczeniem w przypadku pożyczki z komornikiem może być dołączenie poręczyciela, czyli osoby gwarantującej swoim majątkiem, że pożyczka będzie spłacona. Inną formą zabezpieczenia jest ustanowienie zastawu, najczęściej jest to samochód należący do pożyczkobiorcy. Firma pożyczkowa zgłosi się do gwaranta lub po zastawiony przedmiot dopiero, gdy dług przestanie być spłacany. Osoby zadłużone muszą dokładnie rozważyć koszty nowego zobowiązania i szanse jego spłaty.